Drodzy widzowie, jest takie opowiadanie Być sobą, w którym Igino Giordani tak opisuje społeczne miejsce Maryi. Poza Nazaretem mało kto ją znał, a w Nazarecie mało kto o niej mówił. Dni jej codzienności przysłaniało milczenie. Zwykle nie mówi się o tych, co żyją codzienną pracą, spełniając obowiązki. Gazety obfitują zwykle w opisy działalności różnych burzycieli i killersów, gwałcących prawa wstydu, porządku i wolności. W kronikach towarzyskich wiele miejsca poświęca się różnym celebrytom, demagogom, prowokatorom i kryminalistom, niż całym rzeszom matek, ojców, zwykłych ludzi, tej pokornej masie, dzięki której żyją społeczeństwa. W tym kontekście Maryja staje się wzorem, przykładem życia prostego, pełnego, realnego, wolnego od kadzideł. No właśnie, okazuje się, że dziś kadzidło to domena już nie tylko kościelnych nabożeństw. Coraz trudniej o życie społeczno-polityczne, towarzysko-biznesowe, wolne od kadzidła. A kadzidło, tak to dosłowne, jak i to symboliczne, wprawdzie ładnie pachnie, ale na dłuższą metę skutecznie zakłóca świeżość oddechu i realność widzenia. Każde spotkanie z bliźnim to zawsze jakaś niewiadoma, czasem niespodzianka. Do końca nie wiemy, co usłyszymy i czym nas zaskoczy. Jego słowa mogą pobudzić nadzieję i radość, ale też powodować smutek, rozczarowanie, nawet ból. I dziś chyba tego boimy się najbardziej. Może dlatego spotykając się z bliźnim, tak na wszelki wypadek trzymamy dystans. A wtedy coraz mniej między nami szczerości, a coraz więcej szukania dziury w całym. Duch nieufności zbiera coraz obfitsze żniwo. A Maryja tak po prostu zaakceptowała to, co przyniosło jej życie. W jej postawie nie było pretensji czy targów, tylko otwartość na to, co nowe. Tak rozumiała spełnienie. To może wydać się dziwne, bo przecież obawa i lęk przed tym, co będzie, przed nowym, jest jednak dość mocnym naszym codziennym doświadczeniem. Czasem podcinającym nas skrzydła nadziei. Nie ucieczka, czasem wręcz paniczna, przed tym, co tu i teraz, ale zgoda z nadzieją na to, co tu i teraz. To droga do spełniania się codziennością. Ksiądz Federico Suarez w książce o Maryi zwraca uwagę, że każdy z nas, słysząc głos Pana Boga w tak trochę naturalnym odruchu obronnym, reaguje strachem. Jonasz uciekał, Izajasz był przerażony, a święty Paweł oślepł. Jedynym człowiekiem pozbawionym tego naturalnego lęku była właśnie ona, Maryja. Dlaczego? Ksiądz Suarez odpowiada, że to jest właśnie dowód na jej wewnętrzną czystość i wolność.
Gdy odwiedzający ją anioł przedstawił jej Boży zamiar, zmieszała się i, co oczywiste, zawstydziła. Potem wszystko to przemyślała i przyjęła. W tym pytaniu, jak to się stanie, nie słychać jakiegoś obronnego lęku, bardziej realną praktyczność. Jaki z tego wniosek? Kiedy czujemy wewnętrzny niepokój, obawy przed czymś ważnym, co jak się zdaje przerasta nasze siły, warto zadbać o wewnętrzne wyciszenie, uspokojenie emocji i chwilę modlitwy.